Ogólnie sprawy cywilne z natury nie są niejawne, nie? Ale oni chcą, żeby była niejawna ta rozprawa. Tak to zazwyczaj jest. Jeżeli ktoś chce udowodnić prawdę i się oczyścić publicznie, to mówi, że no to ludzie nie mogą wiedzieć, co się dzieje na tej rozprawie. Ja nie wiem, czemu tak jest. Według mnie, jeżeli walczy się o prawdę, to lepiej, żeby rozprawa była publiczna. No ale co mogę począć, nie? Nic nie mogę począć. To już... No niestety, takie życie.
Co tam.
Co sąd jutro zdecyduje, no zobaczymy, nie? Podejrzewam, że dostanę jakiś zakaz wypowiadania się. I też, że no zobaczymy, czy zdecyduje, żeby rozprawa była niejawna. Bo tam już poszły takie ruchy, że to ze względu tam na dobro rodzin i tak dalej, więc jakby idą w tym kierunku i pewnie będą walczyć o to, żeby było niejawne, żebym ja nie mógł o tym gadać i tyle.